Słowo na poniedziałek. Najbardziej zbalansowana bzdura XXI wieku. Możemy przyjąć, że pierwowzór stworzył Robert Owen w 1817 roku, propagując hasło 8 godzin pracy, 8 godzin wypoczynku, 8 godzin snu. A w latach 90. ubiegłego wieku zaraza wciskania kitu pod sztandarem life balance ogarnęła ludzką cywilizację globalnie. W ten poniedziałek proponuję Ci krótką analizę tego modnego hasła z użyciem prostego narzędzia, własnego zdrowego rozsądku oraz pewnej perspektywy. Stawiam hipotezę, że dobre życie nie jest zbalansowane i wcale nie musi. Może masz jakieś hobby, które zagrabia wiele godzin. Cierpisz w tym czasie, czy czujesz flow, kiedy godziny przestają istnieć? Ucząc się, czasami trzeba było ostro zakuwać i mieć mało czasu na inne rzeczy. Czy tego teraz żałujesz? Zakochanie. Jak trafił cię kiedyś taki stan, to prawdopodobnie w początkowej fazie doświadczaliście zupełnego przesterowania na zachłanne bycie razem. Czy było w tym coś złego? Jeżeli miałeś małe dzieci, które nie dawały ci spać, ściągały twoją uwagę bezgranicznie, czy żałujesz tych chwil? Albo zdarzyło ci się spotkać z przyjaciółmi i ostro zabałaganić. Za dużo tańca, śpiewu, śmiechu bądź wyrobów alkoholowych. Żałujesz? Czy nieskończenie o tym wspominacie? A może się nie wyspałeś, bo ciekawa książka, bo film, bo transmisja sportowa w nocy. Fatalnie czy normalnie? Zdarzyło ci się spędzić za dużo czasu na kocu, na leżaku, na kanapie? Czy świat uległ zniszczeniu, a twoje życie legło w gruzach? Po prostu, żyjąc, skaczemy od jednego braku balansu do drugiego. Przechodzimy fazy tematów skrajnie nas dominujących. Żaden sukces w biznesie nie powstał w wyniku zbalansowanego życia założyciela. Żadna kariera sportowa nie rozwinęła się w wyniku pogodzenia czasu na trening z innymi sferami życia. Żadna kariera zawodowa nie rozwinęła się bez okresów wzmożonego wysiłku, przepracowania. Żadne odkrycie naukowe nie powstało bez poświęcenia. Jeżeli masz jakikolwiek plan, pomysł, droga do jego realizacji będzie zawsze bez balansu. Możesz czasami nie lubić tej podróży, ale efekt przeważnie bywa najlepszą rekompensatą. Trwają próby ratowania omawianej koncepcji. Powstały nowe nazwy: Life Integration, Life Blend czy Life Harmony. I myślę sobie, w trakcie mojej tradycyjnie niezbalansowanej niedzieli, kiedy piszę te słowa, że wielu chwil równowagi w przyszłym tygodniu nie doświadczę. I już nie mogę się doczekać. Jazda!